Pod hasłem i odnowi oblicze ziemi zaczerpniętym ze słów świętego Jana Pawła drugiego szóstego stycznia przed południem wyruszył orszak Trzech Króli z trzech różnych miejsc miasta. Orszak przeszedł ulicami Połańca, a na samym końcu Trzej Królowie złożyli hołd oraz dary przy żłobku Dzieciątka Jezus. Pomimo chłodu w uroczystości wzięło udział wielu połańczan.
W niedzielę szóstego stycznia w uroczystość Objawienia Pańskiego ulicami naszego miasta przeszedł barwny orszak Trzech Króli. Początkowo były to trzy orszaki, a każdy z nich miał przypisany inny kolor, który uczestnicy akcentowali w swoim ubiorze. Pierwszy, zielony, wyruszył od krzyża przy ulicy Żabniowskiej. Drugi, czerwony, wyruszył od parkingu przy basenie na ulicy Witosa oraz trzeci, niebieski, wyruszył od parkingu przy cmentarzu parafialnym. Do orszaków zaproszono mieszkańców całej parafii, którzy zmierzali na boisko przy szkole podstawowej, gdzie królowie spotkali się z Herodem. Następnie połączone orszaki wyruszyły w kierunku kościoła przy parafii Matki Bożej Wspomożenia Wiernych w Połańcu, gdzie na placu przykościelnym przy szopce bożonarodzeniowej pokłonili się narodzonemu Jezusowi. Proszę powiedzieć kilka słów na temat Święta Trzech Króli i jego historię.
Święto Trzech Króli, które właściwie no, tak nazywamy je w naszej tradycji Święto Trzech Króli, bo generalnie jest to uroczystość Objawienia Pańskiego. Jest to jedno z pierwszych świąt ustanowionych przez Kościół. No, swoją historią, taką ma bogatą historię, długą historię. Tak jak powiedziałem, jedno z pierwszych świąt obchodzonych w Kościele. I generalnie to święto jest świętem, które, w którym Pan Bóg objawia ludzkości swojego nowonarodzonego Syna. Bo w pokłonie Trzech Króli, którzy przychodzą do żłóbka Jezusa Chrystusa, cały świat oddaje pokłon Jezusowi Chrystusowi. I to jest główny chyba cel tego święta, które, które przeżywamy w Kościele, właśnie pod nazwą Uroczystości Trzech Króli, Uroczystości Objawienia Pańskiego.
W ubiegłą niedzielę w naszym mieście, w naszej parafii odbył się taki Orszak Trzech Króli. E, ile lat już on jest organizowany?
To był drugi orszak. Pierwszy Orszak Trzech Króli organizowaliśmy dwa lata temu. No, w zeszłym roku z różnych przyczyn <laughs> nie udało się tego orszaku zorganizować. W tym roku organizowaliśmy go po raz drugi. Oczywiście włączamy się w tą ogólnopolską inicjatywę orszaków i współpracujemy z Fundacją Orszak Trzech Króli.
A proszę powiedzieć, na czym polega taka organizacja orszaku? Jak to się wszystko odbywa?
Organizacja orszaku No generalnie chodzi o to, żeby zrzeszyć chyba jak największą liczbę osób wokół tej inicjatywy, bo no nie może być to inicjatywa jednej osoby.
A czy parafia gdzieś ogłasza to, że odbędzie się taki orszak?
E, tak, przede wszystkim ogłaszaliśmy to u nas w kościele w trakcie niedzielnych ogłoszeń, ale też zamieszczaliśmy właśnie informacje na naszym parafialnym Facebooku, na stronie naszej parafii, tak żeby dotrzeć do jak największej liczby osób. I tak jak mówiłem, no nie może być to inicjatywa jednej osoby, więc no staraliśmy się też zrzeszyć wokół tej inicjatywy no większą ilość osób, tak żeby jak najwięcej osób zaangażować. No przede wszystkim też no, no dzieci, młodzież, no i wszystkie osoby, bo to właściwie jest święto Orszak Trzech Króli, czyli jego idea Orszaku Trzech Króli to jest przede wszystkim budowanie wspólnoty, takiej tej międzypokoleniowej.
Widzieliśmy, że parafianie podzielili się na trzy orszaki, były to różne kolory. Co one symbolizują?
Mhm. Jednym, jednym też jakby jednym z celów orszaku jest też modlitwa czy wspomaganie misji w Kościele, tak? Bo w ogóle Święto Trzech Króli ma też powiedzmy taki wydźwięk misyjny. I dlatego właśnie trzy kolory, które symbolizują różne kontynenty.
No i już tak na koniec ostatnie pytanie, czy parafianie chętnie uczestniczą w takich spotkaniach?
Myślę, że tak. Chętnie uczestniczą w spotkaniach? Myślę, że, że, że tak. No, wiele osób się też zaangażowało. No, ja tutaj muszę powiedzieć tak od razu, że no, ja byłem inicjatorem jakby tego, ale e, i też czuwałem w jakiś tam sposób nad, nad pewnymi sprawami, ale, ale generalnie tą pałeczkę organizowania tego orszaku przekazałem parafianom, między innymi tutaj właśnie jest pani Ania Wąż, która całym sercem się też zaangażowała w wiele spraw. I też wiele osób takich no, no pytało i było za, powiedzmy też no, zainteresowanych też pomocą. No, praktycznie dzień przed orszakiem tutaj w nocy mieliśmy też taką dużą akcję, pompowaliśmy te czterysta pięćdziesiąt balonów, to pakowaliśmy te pierniki, które parafianie też, no parafianki upiekły, prawda, pierniki w kształcie koron, które później były w trakcie orszaku też rozdawane uczestnikom. Także no, no, ludzie się angażują chętnie i myślę, że będziemy kontynuować to dzieło dalej przez kolejne lata.